Jeszcze ja ruszaliśmy nim parę razy ostro i on nam stukał, pukał, tak tu, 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 tak waliło w nim. Już wiem co... No, podwieczorek, niedziela pracująca w Coobcio Garage, Barbarka tam się żywi, tutaj se wpierdzielam. Za maździnkę trzeba się zabrać naszą, bo za tydzień mamy mm, jakiś mazdowanko na torze w Łężu.
No to zaczynamy.
O Jezu, to ciemno, zaczynamy, zapal światełko.
Albo kończymy. No ciemno, ciemno, no noc się robi, no to ciemno, kochanie, no.
No zapal.
Niedzielny poranek, Boże, wieczór.
Hmm. Musi być ładnie, elegancko, dobrze. Co my tu mamy? W pierwszej kolejności, a co my chcemy w ogóle w tym samochodzie zrobić?
Nie wiem.
No chcemy całe to zawieszenie porozbierać, dać to do malowania i... O, muszę psiknąć od kutasiaczykiem tutaj parę rzeczy. No i najważniejsza rzecz, chcemy wsadzić dyfer ze szperą, bo mamy teraz dyfer bez szpery.
No ale to już mówiliśmy w poprzednim tym, więc tu nie musimy mówić, tylko bierzemy się za robotę.
No tak, no to się nie powtarzamy. Tak, i gdzie jest odkutasiacz? Tutaj jeszcze śrubek nie zauważyłem. Wcześniej poszliśmy sobie jeść, to wszystko tam psikałem ładnie. Ciekawe, czy tam to pójdzie.
Gdzie?
Nie wiem, boję się, bo to są takie, że wiesz...
Najwyżej się upierdzieli.
A dobra, idzie. Nie, najwyżej będziemy wiercili i gwintowali, no bo to są... Kurde, wszystko idzie w tym wozie. A tych śrub jeszcze nie psikałem.
Lepiej jak w zecie?
Lepiej.
No widzisz, a też taka pordzewiała.
O, to grzechotka.
O! Dobra, czyli się nie bać.
Dobra. Boże.
No gdyby był łokieć, to już byś dzisiaj nic więcej nie zrobił, więc może lepiej nie.
No nie. A to śrub od kutasiaczek duży zadziałać. Chyba że z ognia jakiegoś wjedziemy. Bo tu nie chciałbym.
Przechwaliłeś.
Co?
Przechwaliłeś.
No patrz, poszło. Jest to niech dłużej sobie podziała ten penetrusek od kutasiacz i w ogóle, ale wyrzucimy może wydech.
To musisz cały wydech ściągać?
Co?
To musisz cały wydech ściągać?
No muszę cały wydech zdjąć.
Ojej.
Tu go muszę odkręcić. To jest na twoja banda i całość w dół, będziesz mi do tego potrzebna.
Dobra.
Nie wiem, czy nie... Czy...
To nie gadamy, tylko pracujemy.
Pyka, pyka, ale idzie. Z łapy będzie szybciej szło. Generalnie takie... O, chciałem, żebyś tu przyszło do mnie bliżej.
No nie podchodziłam, bo tutaj się le leje z tego, zaraz czymś oberwę w oko.
No wiadomo, no chodź. Nie będziesz, to jest tylko płyn hamulcowy bardzo żrący.
Fantastycznie.
I tutaj mam te śrubki raz, dwa, trzy. Takie śrubki tutaj szły, to pokazujemy, żebyśmy wiedzieli, co gdzie idzie na swoje miejsce.
Zdjęte. O, leci ci wszystko z rąk. To chyba nie jest twój dzień dzisiaj na taką robotę.
No, po siłowni jesteśmy. To na malowanie proszkowe i na szkiełkowanie, a to do, do kwaszenia i cynkowania.
Tutaj stąd były te śrubki, to są od hamulca ręcznego, takie na klucz dwanaście. Tutaj mamy z wydechu, kurde, te dwie nakręteczki, też na klucz dwanaście. Dobra, to będziemy odkręcali teraz beleczkę. Duża, ciężka, ładna aluminiowa część. Na dwadzieścia jeden klucz takie nakręteczki, że nam to nie spadło na ryj. E, a dobra, jeszcze są śruby z tej strony, nic nam nie spadnie. Przedłużeczkę trzeba wjechać. Ale tych śrub tu będzie zaraz. Całe wiaderko. I wszystkie damy na, na, na ocynk. Z przodu też to są też. O, co tu się dzieje? Uuu.
Gdzie? Opuściło się.
Wszystko chce spaść i nas zabić.
Ciebie, ja się odsunęłam.
Dobrze, dobrze, słusznie, bo to... A to nie są ciężkie rzeczy. No cały ten wóz nie jest ciężki.
Ale jakby cały ten włos ci miał spaść na głowę, to raczej by z ciebie nie zostało nic.
Nie, nie, bez przesady.
Nie chcemy chyba tego sprawdzać.
<clears throat> No nie. Dobra, ostatnia była. Patrz, jak ładnie wszystko poszło. Uuu. E, coś kogoś tam trzyma? Co go tam trzyma? O.
Dyfer.
Nie no. Hmm.
Nie? O. <laughs>
Hmm.
Tu jeszcze chyba z przodu są te śrubki.
No tutaj mam raz, dwa, raz, dwa.
No.
Kurde. Wypierdalaj.
Mm.
<laughs> Rdza go trzyma. O, a lekkie to kurde. Hm. Przedłużenie dłoni. Tego malować nie będziemy.
Mnie, tak mnie intrygują kształty w tym.
Hm. A dyfer będziemy jeszcze wyciągać, zapomniałem, to jeszcze mam tu śrubki od dyfra, ale ich nie będę cynkował, bo jak je ocynkuję, to się za łatwo będą odkręcały.
No.
Śrubki od dyferka. Czternasteczki z podkładkami sprężynującymi. O, hop. Wkładamy tu. Wał nam czymś przeszkadza napędowy? Nie, on niech sobie wisi. Wydech nam przeszkadza. Kurde, w sumie wiesz co jest dostęp, żeby... A! Żeby ten... O kurde, jak to jest kurde dziwne ko... Tutaj są tylko dwie śrubki i dyfer wyciągam, ale jaja. Kurde, psikniemy je od razu.
A ten dyfer ze szperą to z jakiego samochodu jest?
Sobie...
Też z, też z M X pięć, ale z jakiegoś...
No? Też.
Z Polifta czy z czego to jest?
Nie, no po prostu, bo były wersje ze szperą i były wersje bez szpery.
Aha, okej, dobra.
Odkutasiacz, ruch. O, jest, no widzisz jak się schował, skurwiel?
To ty nie patrzysz, mało spostrzegawczy jesteś.
No.
Śrubeczki. Kurde, tylko ma boczne tutaj śruby, nakrętki.
No to chyba dobrze.
No łatwo taka konstrukcja. Ale i tak całe stanie chcemy wziąć, bo co, damy to do malowania.
No to już będziesz musiał znaleźć jakiś garaż dla niej.
No, dobra. Generalnie to mamy już tak uwolnione, że jak zdejmę wydech, to już możemy z sześć śrub takich widzę głównych. I całość można w dół to wywalić. Później będziemy się zastanawiali, jak to tam porozbierać wszystko.
A później będziemy się zastanawiali, jak to wszystko z powrotem złożyć.
No. Nie no, chcę to już, jak już tył rozebraliśmy, to już tył będziemy malowali tak ładnie dla siebie.
No to już wszystko rozbierz, no.
No, dobra. Sam się prawie wysunął, <laughs> to ja go wyjmę, żeby nam nie spadł na łeb. Walić. Śmiesznie wszystko takie malutkie, leciutkie, takie kurde, nie wiem jak to, jak to działa w ogóle. Wydecha nie chce mi się spinek ściągać, to tu mam dwie śrubki nakręteczki. O.
A tyle było roboty, żeby go tutaj poprzykryć.
Że co? Oryginalne jeszcze są, patrz, nie zgniłe się, odkręcają. A, tutaj trzynastkę trzeba wsadzić.
Przecież on był świeżo zakładany.
Nie, nie, one były stare.
No ale wydeszek był świeżo zakładany.
Tak.
No to wiesz, no to czemu ma się nie odkręcić?
No niby tak. Też wybiegnie wszystko.
No ale były odkręcane, więc no nie zdążyły.
No. Od tego stania, czekania tutaj na track day'a.
Ile z pół roku?
No. Z pół roku czekała Mazda na, na tą chwilę, że ją rozłożyć.
Niecałe. Nie pamiętam, kiedy robili, robiliśmy ten wydech. Parę miesięcy temu jakoś chyba.
Tak?
No.
O, niedawno.
Muszę sprawdzić po nagraniach.
No najlepsze, właśnie po to to nagrywamy, żebyśmy wiedzieli, co kiedy robimy, kiedy wymiana oleju.
No bo za dużo tego wszystkiego, nie idzie tego zapamiętać.
A, poszło. Cyk. A to wkręcę na swoje miejsce.
Oczywiście. O!
O nie, spokojnie, tam jeszcze jest F I A band.
Dobrze.
To jest to.
Niestety, ale muszę ci zaufać.
Oj, niestety będziesz musiała mi chyba rurę trzymać.
O nie.
Jak nie chcesz trzymać rury, to daj tą łapkę niebieską.
No dobra, to ci dam łapkę. Ale ona trzyma koło.
No, muszę sobie jakoś poradzić.
A jednak nie trzyma. No teraz jak ja tu wjadę.
No, przesuń pudełeczko.
Zrobiłeś mi tutaj bałagan.
No już wiemy, jak to chyba gdzie jest, bo mamy to chyba ograne.
Zależy, jak się kamerzysta spisał.
<laughs> Spokojnie będę, ja się najwyżej jeszcze z to miejsce będę telefon zabierał.
Bo jak się nie spisał, to nie jest to grane. O, dobra.
No. To już niepotrzebne. To dopompujemy trochę.
Ja się zawsze wolę trzymać na dystans.
Wiadomo, żeby się nie ubrudzić.
<laughs> Żeby nie oberwać czymś.
No, eh, powoli, powoli przestań.
No, no tak.
Co mam z przodu? trzynaście, czternaście? Nie wiadomo. Z grzechotki trzeba będzie wjechać.
Kapie na głowę.
No dobra, no ma. Tak, tak ma być.
Oczywiście.
Wydaszka chciałem wyjąć. Z przodu tylko V-bandzik jest, więc bardzo prosta konstrukcja. Katalizatorek nasz sportowy jest, dzięki któremu nie, nie śmierdzi. Tutaj się martwię. Zacząłem odkręcać czujnik A B S u, ale go nie wyjmę ze zwrotnicy, więc trzeba będzie tutaj go z budy wyciągnąć. Wypiąć. Ach. Dobra, musimy to obniżyć, zabrać te zabawki stąd. I te kabelki musimy pościągać, bo, bo całość chcemy wyrąbać w dół. Tutaj, tutaj namierzyłem te czujniki A B S, to będzie dużo bezpieczniej je odczepić niż tam na dole, bo tam na dole ze zwrotnicy nie chcą wychodzić. O kurde, a też taki spoko przemyślany ten wozik w miarę. Oj, a jak to teraz wyjąć?
Zaraz, zaraz będzie zmiana zdania. Ej, jednak nieprzemyślany ten wozik, bo się nie da wyjąć.
Nie no, musi.
Całe, całe Coobcio, zawsze.
Bo, bo gumka stwardniała.
No to musisz ją zmiękczyć.
Druch, namarzena spulchnia korzenia, ale to nie, to nie zmiękcza miał być. Wiesz, to jest plastik jakiś i się nie obraca. Tak... O dobra, obróciłem go.
Obróciłeś nieobracalne, brawo, Coobcio.
Nie, nie wiem jak to zrobione, nie wiem czy to się do to naciska. A nie, dobra, widzę jakieś takie grudko fiutka ma. Mm. Coś tu pewno się naciska. Dobra. Nagrywa. Tu znalazłem. No kutasek taki odstający. Ja sobie tutaj naciskam. No i chyba już mi tam przeszło. No. No i dobra, i niestety plastiki muszę w całości zdjąć, żeby się dostać do kabla. Te plastiki to fajnie schodzą, takie są spinki. Rękawiczki mam założone, ale wcześniej to paznokciami je wyciągałem. Do plastików. Plastiki nawet są cienkie, żeby były lekkie. W Audi to plastik to jest plastik, to ma pół centymetra grubości, to jest... Mi się strasznie podoba to w Japonii. Że zobacz, ta blaszka jest taka, że to się w rękach wszystko gnie. To jest takie też, że dotkniesz palcem i się wygnie. Jak w tych szwabach wstrętnych niemieckich samochodach każdy taki element jest po prostu sto razy mocniejszy. Po co to? Psucie tylko motoryzacji, przez to czucia nie ma w jeździe. No i tu mam abesik.
Dlatego teraz kupujesz ten Audi.
No, tak jakoś wyszło. No, no bo fakt, że przez to są dużo bezpieczniejsze.
Dobra, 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 już nie rozwodźmy się, bo to będzie zaraz cała litania na pół godziny filmu dodatkowe.
Ja się zachwycam po prostu na nowo japońską motoryzacją. To wszystko jest takie delikatne.
W końcu.
Delikatne, badziewne w rękach się rozpada. No takie jest tak jak trzeba. O, dobra. A B S-ik wolny. Chodź, zapraszam z tej strony, pokażę Ci, po co tyle tej walki tu było. Po co tej walki nerwów.
Już idę, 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 idę.
Żeby odczepić tego kabla. I jeszcze jedne kable nam zostały, to są kable od hamulca ręcznego. I, i przewody hamulcowe. A przewody hamulcowe już są odkręcone, one się tutaj wy, wykrwawiają. No to kurde, ty, no zaraz co będziemy mieli tył rozebrany.
No i super.
O, takie te. Dajemy to nacynkowanie? A dajemy tam. Są takie blaszki, nieborażki. Do otrzymania ręcznego. Zobaczę, czy będę w stanie spuścić ręczny.
Ręczny, jak sama nazwa wskazuje, z łapy powinien iść. No i poszedł. O, o pyk. Tu musimy, tu odkręcamy od tego, żeby nam w tych sankach nie przeszkadzało. To samo z drugiej strony. Że nam się nie zaplątało, to wsadzimy sobie to tu. O. Dobra. A druga strona?
Pewnie tak samo.
Oczywiście. To już po ciemaka zrobię. O, hop. Wyszło ładnie wszystko. Fakt, że było odpowiednio wcześniej potraktowane odkutasiaczem. Odkutasiacz jednak wiele pomaga.
Wiadomo. Na pewno.
O kurde, ta strona lepiej poszła. O, cyk. A, kotek, y, zrób mi zdjęcie albo nagraj, jak to idzie. A dobra, nie idzie się pomylić, bo tutaj jest, y, do tego jest przykręcane, więc musisz tam i, i tyle. Tutaj, tutaj jeszcze się ręczny trzyma, to jeszcze jest jeden klucz dwunastka, do, do tej belki jest przykręcony. Więc y, od kutasiacza tryskamy.
O, tutaj jakiś pajączek się zadomowił.
O, to też możemy dać do cynkowania, taka osłona baku termiczna brzydko wygląda. Odkutaszamy cały tył auta.
Kochanie, kochanie, mam coś dla ciebie, żeby ci było miło i żeby ci się miło odkręcało. Masz.
A? O. I ręczny już jest wolny. Kurde, śmieszne, że w tym samochodzie wszystko się odkręca. Dajemy na cynkowanie? Dajemy.
Już nie pytaj się, czy dajemy, tylko ładuj i tyle.
Tak, tak, cały tył. Wiesz co, jedna rzecz mnie w tym samochodzie jest tak, niby taki fajny, ultralekki jest fabrycznie, ale ja bym tutaj bardzo go oszczędniejszego zrobił, tańszego i, i lepszego i w ogóle.
Wiadomo.
Zobacz, jak mam takie śruby, to można by je o centymetr fabrycznie krótsze robić i kurde, na ca- z całego samochodu pewno by się kilogram nazbierało, a tysiąc samochodów to tona.
To na połowie.
Samochodzik niesamowicie przyjemny, typowy Japończyk. Same siedemnastki, czternastki, dziesiątki, dwunastki. O, zobacz. To jest cały tylny wózek. Taką przeduszkę wziąłem naszą do skrzyni od Zetki. I na sześć śrubach to wszystko się kręci. Te środkowe całkowicie wykręcę. Tamte poluźnię i pomyślę coś po to trzeba będzie podłożyć jakoś. Nie wiem co. Skrzynkę by się przydało.
Coś zaraz poszukamy. Może najpierw poszukajmy, zanim to odkręcimy.
Nie, na razie sobie poluźnię. O, patrz jak to ładnie idzie, szok. I się bardzo bałem tych śrub, bo jak one by się upierdzieliły, to byłby dramat, bo one w budę wchodzą. Takich sześć od nakręteczek na klucz siedemnastkę trzyma nam cały tylny wózeczek. One się w takich tutaj miejscach znajdują. Dajemy na cynkowanie, odkładamy do pudełeczka, żebyśmy wiedzieli, co gdzie idzie.
Do pudełeczka.
A, to idzie do pudełeczka. O, jak chcesz pokazać, jak to fajnie skrzypi.
A może z tej strony nie będzie.
O.
<laughs> Wiedziałam, że ta strona będzie.
No ta strona ogólnie jakoś lżej w tym samochodzie idzie. A? Ale się, jestem rozgrzany, a ty się coraz cieplej ubierasz, a ja bym się najchętniej rozebrał.
No bo mi jest zimno.
Ach.
Fajnie, jednak.
Skrzypi.
Oh. Jak na siłę biceps.
Którą masz mocniejszą, prawą czy lewą?
No prawo. Jestem prawusek. Praworządny. Ech.
Praworęczny.
A tak. Mistrz ciężkiego pancerza. O kurwa, tak nie pójdzie. Oh.
<laughs> Dobry trening.
Je jeszcze centymetr. Dobra, zostawię, że to się... No już niżej, bardziej tego nie będę wykręcał, niech się na tym trzyma. Musimy tu jakąś zaraz zrobić konstrukcję. O kurde, jak lekko idzie. Jakąś konstrukcję, która to będzie nam trzymała.
I co, to już ostatnia rzecz do ściągnięcia?
Tak, są cztery te śruby i całe to nam zejdzie. Z hamulcami, z wahaczami, wszystko.
Rewelacja. <laughs>
A będzie samochód śmieszny taki.
No na pewno.
Dobra, bardziej nie odkręcam, już czuję, że to już chce się spierdzielić. Kontroluj tam, kochanie, bo to cały wóz będzie się trzymał na tych felgach i tej starej dykcie. Uuu. Dobrze chyba idzie, nie?
Pomału.
No w dół idzie, no gdzie ma iść?
Uwaga.
O. Dyferek zaczynają. Yy, opuścisz troszkę w dół? Ja tu przytrzymam dyfer.
Jeszcze w dół?
No, żeby dyfer się dobrze ułożył.
No to ja nie wiem, jak się dyfer ułoży.
No dobrze. Jeszcze? Śmiało.
Uwaga na głowę twoją.
Dobrze, dobrze, będę czuł. Mocniej, mocniej. Jeszcze. Jeszcze. A, dobra, jeszcze trochę. Jeszcze trochę. Jeszcze. Yy, jeszcze.
Tak po centymetrze.
Jeszcze. Dobra.
No, wiesz, dlatego pomalutku wolałam.
No dobra, prawie paluszkami już mogę odkręcać. Dobiło się wszystko. Pięknie, ładnie siadło i teraz wchodzimy z siedemnastki. I kochanie, i mamy wóz bez tyłu. Bez dupy strony. O Jezu, muszę z łapy. Tego tak zrobimy. Do cynkowania. Tylne trzeba niestety ręcznym sprzętem, bo nie zmieści nam się.
Trudno.
Ostatnią śrubkę odkładamy. No i Basia, dawaj wóz do góry, tylko wolniutko. Bo może się okazać tak, że będzie teraz tył taki lekki, że samo cały przeleci fikoła i tylko zrobi przez tylne koła i będę musiał go trzymać.
Pitu, pitu.
No może, no kotku, no cały tył, wszystko wszystko wypada z niego. I ta buda jest taka, że ja jedną ręką podnoszę.
Dobra, dobra. Już tutaj nie, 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 nie rób sobie.
Wolniutko do góry.
Nie rób sobie tutaj.
Przewody hamulcowe.
Nie wiem, co to znaczy wolniutko, tak.
No spyknij tak, no. No, spyknij. Jeszcze. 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 No i cała naprzód. O.
Nie, dobrze jest wyważone. Nie, nie chcę się wywrócić. No co, no, na maksa jak się to da. Szkoda, że te opony nie są na kółeczkach, to łatwiej byłoby tam, wiesz, to wszystko zabrać. No i dobra, i widać co my tu mamy?
Ojej. Rudzielec.
No mamy tutaj rudą.
O, <laughs> jeszcze bardziej rudo.
A to jest tylko płyta.
Ej, może to odmaluję? Nie, nie ma czasu na malowanie.
No jest. No bo to trochę będzie stało się, też malowało. Musimy teraz zebrać wszystkie śrubki, wszystkie elementy wahaczy, wszystko do, co do zera. Ale to chyba już wystarczy, jak na...
Mamy w sumie ten sam kolor z mojej zetki.
No, szary taki.
Żeby to pomalować.
No będziemy spędza tutaj wchodzili. A, dobra, jutro sobie odkręcę ten spornik, będę chciał dać na malowanie proszkowe, to będę chciał dać na malowanie proszkowe. To na ocynk. O nie, w mordę! Patrz, nitowane do baku jest, kurde. To będę musiał odwiercić te nity i dać to do, do tego cynkowania, bo ohydnie taki z winilów pieprzony wygląda to.
No.
To jest przykręcane do... Nie, też jest nitowane do budy, kurde. No to lekka konstrukcja, fajna, aluminiowe nity ma. A zobacz te wszystkie gwinty, koniek idealnie całe. W tych Mazdach wszystko gnije.
Mhm.
Dobra, jedną rzecz chciałem odkręcić, bo wiem, że wszystkim się pierdzielają te śruby. Geometrię będziemy musieli robić. Chcę zobaczyć, czy śrubę od geometrii mniej odkręcę. Albo dobrze, na razie nie będziemy psuli geometrii. To jeszcze chciałem w dzisiejszym dniu odkręcić tą śrubkę. Jak ona pójdzie, to wszystkie śrubki nam podejrzewam, że pójdą i, i fajna sztuka się nam trafiła, taka co się rozkręca. A i Basia ten, mieliśmy sprawdzić szperę. O, patrz jaka jest nasza szpera. Kręcę jednym kołem i od razu idzie w napęd, a powinno się drugie koło kręcić. Czyli ten dyfer szpary, szpery, szpary nie ma. Jest dupa. A ciężkie to?
Nie, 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 nie.
O kurwa, wiesz, ja sam nie dam rady.
Nie, nie, nie. No ja ci nie pomogę w tym.
O kurwa, nie dam rady. Wiesz co, dobrze, no chuj.
To trzeba będzie ją rozebrać bardziej chyba.
Tak, nie no, dyfer będę chciał jeszcze wyjąć, to aluminiowe, tutaj ten, tam, ten, tago. A, to jest jakaś taka podkładka, ale tylko z jednej strony ja ją widzę, z tamtej strony tego nie widzę.
Może spadła.
Może spadła, to jest podkładka od amortyzatora. Z tej strony tu była. Zaciski ciekawe jak działają, pokaż klocuszki w jakim są stanie, hamulcowe. Sam nie widzę, a widzę, o Jezu, są strasznie chujowe, słabe i do dupy. O, klocków tu nie ma. Przed torem musimy klocki zmienić. Patrzyłem w internecie, albo Ferodo, albo Brembo. Czy coś bardziej sportowego i hable duże wsadzamy, czy na razie tak zobaczymy po samych klockach hamulcowych jak będzie.
Na razie tak, no zobaczymy, no.
Poczucie taniości mówisz, tak?
Nie ma czasu.
Znalazłem jeszcze jakiś E B C Ultimax do czterystu pięćdziesięciu stopni, współczynnik tarcia zero przecinek czterdzieści pięć.
Dobra, e, co robimy z tym?
Tym teraz się będziemy relaksowali. Trzeba zjeść, byliśmy rano na siłowni. Wszystkie te śrubki porozkręcamy. Sanki zawieziemy na szkiełkowanie i malowanie proszkowe. Wahacz nie ruszam i wszystkie, wszystkie śruby dajemy na ocynk. Wszystkie, wszystkie, wszystkie.
Tak.
Basia, zobaczymy. Śruby zawieszenia czy się odkręcą.
Żeby ci to na nogi nie spadło.
Poszła. Poszła, dobra, ale nie, dobra, dobra, to idą, bo o, wiem, w czym są problemy w tych samochodach. No w tych śrubach też są problemy, ale problemy one mają z geometrią. Tu jest śruba od geometrii, patrz. Ale kur... o ta. Przedłużkę sobie muszę założyć na pindola.
A z tej strony odkręcimy. Tu. Muszę całkowicie płaskim czy tym? Jak to pójdzie, Basia, to będzie kosmos. To s-, o, dobra. To jest ten najbardziej... A, jeszcze jest ta najbardziej zgniła strona, która ciężko całą... A! A dobra, spokojnie, nic nie stało.
O, Jezus Maria, kurde, kochanie, nie strasz mnie. No bo ja już przeżyłam, że zaraz mi coś spadnie lub tobie na nogi.
Naprawdę? O, tu jeszcze mam jakąś śrubę. Zobaczmy, o, to jest tego geometrii.
Ta konstrukcja twoja nie jest zbyt dla mnie wiarygodna.
O, jest bardzo delikatna. Ale ona nie ma być wieczna.
No.
Patrz, ta się śruba odkręciła. To jest śruba z nakrętką mimośrodową? Nie, to jest zwykła nakrętka. Czy to odkręcam, to nie wpływa na geometrię. Ja chciałem odkręcić coś, co wpływa mi na geometrię. To mi wpływa na geometrię. To, a z tamtej strony muszę założyć sobie to tak.
Ja się odsunę.
Dobrze, odsuń się, bo mogę puścić bąka.
<laughs> Może lepiej nie.
Przeduszkę założę jeszcze. A tu duży opór, wiesz? Ja mam ręce zmęczone.
No ale to nie znaczy, że trzeba tutaj puszczać bąki na wizji.
Nie, tak cichacze, że nie było słychać.
Już kiedyś puściłeś bąka na wizji.
A wycięłaś?
Tak.
Dobrze. Jeszcze co przełożymy. No Basia, to są na-, najbardziej newralgiczne śruby. Jak ja je poluzuję, to spierdzielę całą geometrię samochodu i będzie krzywo jeździł do dupy. Trzeba będzie jechać na geometrię, ale i tak chcę pojechać na geometrię, bo byśmy chcieli jeszcze przednie wahacze regulowane. O, dupa nie pójdzie. Upierdolona będzie. O, zobacz, pochwaliłem nasz pojazd.
No jak mówię, że w każdym jest to samo, to...
Dobra, a ja to będę ratował, wiesz co, palnikiem będę to wypalał, wygrzewał. Dobra, a jeszcze tu jest, a to jest dziewiętnastka. To nie dziś. Dobra, pochwaliłem nasz wóz. Śruba ta od geometrii nie pójdzie. Każdy z tej strony ją spróbuję. Chociaż mini mikroskopii nie ruszymy.
To kochani, chyba będziemy kończyć ten odcinek.
Tak, ale mam takie jeszcze podsumowanie na zakończenie tego odcinka. Te wahacze sobie odkręciłem i one mają takie same nakrętki, jak te, co były tutaj do budy szły. Na kluczyk siedemnastkę, ta sama wysokość, więc wszystko możemy rzucić do jednego wora i będziemy wiedzieli mniej więcej co gdzie idzie. Chociaż ja nie wiem, gdzie mam te śruby.
No to cóż, bardzo dobra.
Robota, już wiem, gdzie je mam.
Jak na dziś dzień.
Tak, tak. O, to są one. To są one wybrakowane.
No dobrze.
Jeszcze ostatnią przymiareczkę zrobimy. Już się naprawdę żegnamy. Kotku, to mi się podoba w tym samochodzie, że każdą śrubę ma praktycznie taką samą. Jeszcze te śruby tak same są z przodu przy przednich amortyzatorach, a to jest ten nasz ten cały tył. Fajnie pomyślany samochód ogólnie. Że, że, że wszystko się powtarza. Zrobili sobie po prostu tam osiem rodzajów śrub i tyle, a nie tak jak w innych markach pięćdziesiąt. No tutaj kolejne rzeczy wykręciłem, bo mocowanie górne dyfra. I te śruby są takie same jak w wahaczach. Przymierzałem, jest ta sama długość, są dosłownie te same śruby. I tu znalazłem wadę tego samochodu jeszcze. Ja ruszaliśmy nim parę razy ostro i on nam stukał, pukał, tak tu, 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 tak waliło w nim. Już wiem, co to było. Bardzo ma delikatne, miękkie te poduszki dyfra i po prostu dyfer cały latał, tańczył i ten samochód tak bu, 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 bu.
To można tu zmienić na jakieś poliuretany, tak jak w Z K.
No poliuretan.
Dobra.
No, mam nadzieję, że tak. Bo, a ma tylko dwie. Bo Zetka ma trzy. No to dwa. Tego nie malujemy.
No dobrze, to widzimy się w następnym odcinku, w następnych przygodach mazdowych, aż w końcu może torowych.
Tak. Mam bardzo mało czasu, chciałem powiedzieć. Dzisiaj mamy niedzielę, dlatego w niedzielę to robimy, bo y, drugiego maja chcieliśmy pojechać na Miata.
Wiem.
To jest Miatanie Challenge? Co to jest takie?
Nie pamiętam, jak się nazywa.
Jakaś taka nauka jazdy miazdy, <laughs> Mazdy miazdy na Łężu.
No, tak jak byliśmy w tamtym roku.
No, będzie mokro, więc będzie potrzebna nam jest szpara, szpera.
A może nie będzie mokro, może tym razem w końcu będzie ładna pogoda i będę mogła się odważyć trochę.
Trzeba pomyśleć jeszcze co z laczkami, czy męczymy te dziesięcioletnie, czy jakieś świeże zakładamy.
No jak się nie ugniotą przez noc.
<laughs> No to lekkie.
No dobra, kończymy.
No pa!
Buziaczek.